Cześć, jestem Kuba, dzisiaj mamy dwunastego grudnia, a to oznacza, że to jest pierwszy odcinek z Daily na moim kanale i od dzisiaj do dwunastego stycznia codziennie na moim kanale będą pojawiały się filmy. A dzisiaj pokażę wam największe zimowe downgrade'y w FIFA dwadzieścia jeden, a na odcinku tym wystąpi ze mną SkyDoom, do którego link macie w opisie. I zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, fajnie jakby się udało wam dobić do stu łapek w górę. Każda osoba, która pisze w komentarzu FIFA dwadzieścia jeden, dostaje ode mnie serduszko, więc kto z was chce dostać serduszko w komentarzu, niech to napisze. I zostawcie także suba tym kanale, teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Mesut Özil, który... No niestety to nie jest ten sam Özil, którego pamiętamy z gry między innymi w Realu Madryt i na początku w Arsenalu. Zawodnik ten zaliczył straszny regres przez ostatnie lata. Wiemy, że teraz nawet trener Arsenalu już nie widzi tego zawodnika w swoim składzie i chce, żeby ten piłkarz jak najszybciej z tego klubu odszedł. Wiemy, że Özil to już to jest także wiekowy zawodnik i coraz częściej ma jakieś kontuzje. Tym bardziej, że wiemy, że nieczęsto on chce sam je leczyć i czasami sobie odpuszcza te treningi. Wiemy tą aferę z graniem przez niego w Fortnite'a. I co? No i według mnie za, ten, za tą połowę sezonu Özil dostaje downgrade'a aż o pięć, gdyż nie oszukujmy się, no to na pewno nie jest zawodnik, który zasługuje na taki overall. I według mnie będzie miał nawet zwykłą złotą kartę i nie będzie ta karta wyglądała w ogóle dobrze. Chociaż nawet teraz ta karta nie wygląda ani trochę grywalnie, ale po tym downgrade'zie myślę, że tym bardziej będzie wyglądała ona dobrze. A co wy sądzicie o tym zawodniku i czy według was jeszcze jest jakaś szansa, żeby ten piłkarz się odbudował? Piszcie w komentarzu.
Jak dobrze wiecie, Barcelona ma jeden z najgorszych sezonów w ostatnich latach i zapewne wiele zawodników tego klubu dostanie downgrade. A piłkarzem dumy Katalonii, który może takowego dostać, jest Sergio Busquets. Hiszpan w tym sezonie zawodzi i jest to inny piłkarz niż ten, którego mieliśmy szansę oglądać w ostatnich latach. Pokazuje to, że chyba czas tego zawodnika w Barcelonie się skończył i także według nas dostanie on downgrade'a.
No i czas na najlepszego bramkarza na świecie, a jest to oczywiście Kepa. Jak wiemy, Hiszpan, no oczywiście to co powiedziałem przed chwilą, to był sarkazm, ma fatalny sezon. Wiemy, że nawet już został ściągnięty bramkarz Mendy, który prawdopodobnie go już na stałe wygra ze składu. Wiemy, że ma on potyczki z trenerem, nie jest on zbytnio lubiany ostatnio w szatni. Także sportowo on się nie broni swoimi umiejętnościami, a tym bardziej nie broni on nawet strzałów. Wiemy, że to jest piłkarz, który naprawdę traci bardzo głupie bramki, często się on stara, no i to na pewno nie jest, nie zasługuje on na miano najdroższego bramkarza w historii. No ale niestety tak jest. No i co? No i według mnie Hiszpan jak najbardziej także zasłużył na downgrade'a podczas tej zimy i według mnie downgrade adekwatnie do jego formy wynosiłby aż trzy. Statystyki wiemy jak to bramkarz, tak teoretycznie każdy bramkarz w tej grze broni tak samo, więc tutaj nie będę nic o tym mówił.
Ale overallowo myślę, że jak najbardziej Kepa zasługuje downgrade'a o trzy, a czy według was zasługuje może na większego, może na mniejszego downgrade'a, bo to, że zasługuje, to chyba każdy się ze mną zgodzi, więc wy swoje opinie piszcie w komentarzu. Następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Dembele. Jak wiemy, Francuz przychodził do Barcelony jako następca Neymara, jako bardzo młody i świeży zawodnik, który miał dać dużo jakości oraz właśnie świeżości F C Barcelonie, ale dobrze też wiemy, jak wyszło, piłkarz ten się w ogóle nie odnalazł w F C Barcelonie. No w meczach raz grał dobrze, raz grał słabo, ale częściej właśnie to była ta druga opcja. No i co także jest to bardzo kontuzjogenny zawodnik, nawet teraz kiedy nagrywam ten odcinek, Dembele ma kontuzję. No i co mogę powiedzieć o tym sezonie w wykonaniu tego piłkarza? Początek był nawet taki, taki... Początek był nawet dobry, później już było tylko coraz bardziej słabo ze strony właśnie Francuza i znowu ma tą kontuzję. To tak samo jak w przypadku Hazarda, którego także wam zaraz pokażę. No jest to po prostu kontuzja tego zawodnika według mnie wyniszczyły, ale jest to jeszcze młody piłkarz, więc myślę, że może on się, może się on jeszcze odbudować, ale wątpię, że już w F C Barcelonie, no ale to oczywiście nie temat na ten odcinek. Według mnie Dembele dostaje downgrade'a o dwa, jego karta cały czas będzie wyglądała bardzo dobrze, aczkolwiek tego downgrade'a według mnie jak najbardziej piłkarz z F C Barcelony zasługuje. Na co wy sądzicie o takim downgrade'zie, czy jest zasłużony, piszcie to oczywiście na dole, ale według mnie Dembele naprawdę z sezonu na sezon gra coraz według mnie gorzej i te kontuzje mogą go serio w końcu wykończyć.
Eden Hazard jest kolejnym piłkarzem, który nie zaskakuje w tym sezonie. Belg o wiele częściej jest kontuzjowany niż w rytmie meczowym, a nawet kiedy gra on normalnie, to nie zaskakuje swoją formą. Według mnie dostanie on downgrade, który w porywach może wynosić nawet minus dwa.
Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. To był pierwszy odcinek Daily, jutro widzimy się w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, zostawcie sto łapek w górę i będzie bardzo fajnie. Zostawcie także suba na tym kanale, a teraz nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie, cześć!
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.